Witam na kanale Hard Reset. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak ustawić czas odlicza-, odliczania do robienia zdjęcia na telefonie My Phone N dwadzieścia trzy pięć G. Więc, żeby sobie ustawić oczywiście czas, w którym chcemy, żeby nam zdjęcie się zrobiło, powiedzmy po pięciu sekundach, pierw wchodzimy w prawym górnym rogu w ustawienia, tak? Taki właśnie wizerunek zębatki, który znajduje się oczywiście tutaj. Klikamy, jak widać mamy wiele opcji, ale oczywiście nas interesuje najbardziej tak zwany samowyzwalacz, bo to właśnie jest to, inne słowy. Więc klikamy i następnie możemy oczywiście zrobić zdjęcie dla testu, czy działa. Jak widać, bardzo dobrze wszystko działa. Zrobiło nam zdjęcie po trzech sekundach, tak? Oczywiście klikając bardziej w narożniku, można wysunąć również ustawienia, czy chcemy, żeby to było pięć sekund bądź dziesięć. No i to również jak najbardziej działa, jak widać. Więc dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam do następnych poradników na kanale.